Wyjaśnić niewyjaśnione. Witajcie po dosyć długiej przerwie. Temat, jak i seria nie zostały porzucone. Bywają sprawy, które potrzebują więcej czasu. Na wstępie chciałbym już ostudzić emocje. To nie będzie odcinek z kategorii przełomowych. Wiem, że czekacie na prawdziwe zwroty akcji. Jednak jest to życie, a ono pozbawione jest filmowej dramaturgii. Dziś skupimy się na rzeczach bardzo przyziemnych. Jednak zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Was na mojego Instagrama. Trwa tam rozdanie słuchawek ufundowanych przez partnera odcinka, firmę Liocat. Od pewnego czasu moją skrzynkę zalewają wiadomości dotyczące ustaleń pewnego dziennikarza. W tym odcinku chciałbym się do tego odnieść, aby być może zakończyć psychozę obłędu, rzuconą przez klikalne nagłówki prasowe. Sprawy kryminalne nigdy nie powinny być przeciągane przez zjawiska paranormalne. Odkąd grupa Wyjaśnić Niewyjaśnione rozpoczęła pracę nad sprawą Iwony Wieczorek, każdy ruszył z miejsca. Już nie tylko raz do roku, przy okazji rocznicy. Teraz mamy prawdziwy wysyp nowych ustaleń i fake newsów. Ten odcinek będzie też rozliczeniem pracy śledczych na przełomie 10 lat. Idealna okazja, gdy każdy funkcjonariusz, zamiast szukać sprawców przestępstw, rezyduje w Warszawie, walcząc z Polakami i chroniąc twierdzy dyktatora El Kaddafiego. Szkoda cyfrowej przestrzeni na dłuższy wstęp. Wszyscy chcą przejść do meritum, zatem zacznijmy od rozliczeń. Błędy śledczych. Czas bycia miłym czy pobłażliwym chyba już dawno minął. Mamy 2020 rok. Dzięki pracy wielu komórek dochodzeniowych, my podcasterzy mamy ręce pełne roboty. Chyba powinniśmy być wdzięczni za dostarczanie nam materiałów. Teraz będąc bardziej poważnym, chciałbym powiedzieć, że jest to żenujące. Sprawcy wielu zbrodni chodzą bezkarnie po wolności. Tylko dlatego, że na etapie każdego śledztwa nawalił jakiś człowiek.
Sprawa Iwony Wieczorek. Osobiście nie znam nikogo, kto by w życiu nie słyszał o tej sprawie. Najbardziej głośne i medialne zaginięcie w Polsce. A dlaczego jest tak skomplikowane? Wielu uważa, że to skutek wyrafinowanego działania sprawcy. Ja uważam, że to zasługa niekompetencji organów ścigania. Gdyby od początku postawiono wszystkie służby w stan gotowości, odnaleziono by chociaż ciało. Tutaj podjęte zostały kroki podobne do procedury przy szukaniu zgubionego portfela. 3 dni wcześniej wyłowiono z morza związane zwłoki innego nastolatka, zaginionego miesiąc wcześniej w Gdyni. To powinno już od samego początku nakazywać wdrożenie nadzwyczajnych procedur. Co w tym czasie zrobiła policja? Początkowo zbyła zaniepokojoną matkę. Stwierdzono, że to kolejna z namiętności nastolatki. Doprawdy? Miesiąc wcześniej to samo usłyszała matka Patryka Palczyńskiego, który właśnie czekał na swój pochówek, gdy rodzina Iwony Wieczorek dobijała się do drzwi komendy. Mamy 2 zaginięcia, jedno z tragicznym finałem poszukiwań. Wszystko na przełomie jednego miesiąca, a policja mówi, to nic takiego. Te sprawy będę łączyć zawsze, bo te dwie sprawy tworzą obraz jednej. Jeśli do tej pory uważaliśmy, że to wszystko jest chore, to dopiero na koniec przeżyjemy prawdziwy szok. Każdy dzień przynosi nowe informacje. Pewne wątki zaczynają się przenikać. Więc jeśli coś jest kardynalnym błędem śledczych, to właśnie ich opieszałość w działaniach. W przypadku tego zaginięcia kluczowym była każda godzina. Pewien raban wokół sprawy już o godzinie 8 rano 17 lipca nie był przypadkiem. Co zrobiono później? Kluczowi świadkowie zostali przesłuchani bardzo późno. Niektórzy dopiero po kilku latach. Gdyby nie medialna nagonka, to najpewniej do dziś nie zostaliby wezwani w charakterze świadków. Prasa o sprawie zapomniała, odświeża jedynie nagłówki z okazji rocznic. Internet jednak nigdy nie zapomina. Co raz wpadnie w sieć, tkwi w niej na zawsze. Dlaczego feralnego dnia nie wysłano międzynarodowego alarmu o zaginięciu Iwony Wieczorek? Przecież każdy na stołku wiedział, co się dzieje w trójmiejskich pieleszach. Przypominam, 3 dni wcześniej wyłowiono Patryka Palczyńskiego, więc można było założyć ponowne działanie osób trzecich. Sprawę Patryka zamknięto lotem błyskawicy, zanim ruszyło jakiekolwiek zaawansowane śledztwo. Na ten temat wypowiedziałem się już w jednym z odcinków Zagadek Kryminalnych. Teraz stawiam tezę. Te sprawy mają wspólnego sprawcę. Pora ruszyć dupy do pracy, zanim prawda pochłonie więcej osób. Prędzej czy później ktoś inny dokopie się do prawdy. Czy muszę przypominać sprawę Iwony Cygan? Czy muszę wspomnieć o Austriakach?
Oído atento oirá más de lo que dice la boca.
Najwyższa Izba Kontroli. Policja za późno sprawdziła teren. Powinien on być przeczesany zaraz po zgłoszeniu zaginięcia. Sopoccy policjanci zrobili to dopiero po 3 dniach. Wiele ze śladów mogło być w tym czasie już zatartych. Psy, które odnajdują zwłoki, stróże prawa zaangażowali dopiero po 10 dniach od zaginięcia Iwony Wieczorek. Jak się okazuje, za późno sprawdzono też szpitale, pogotowia, noclegownie i inne podobne instytucje. Również ostatnie miejsce pobytu zaginionej nie było zbadane zgodnie z procedurami. Zrobiono to znacznie później. Funkcjonariusze nie sprawdzili również, czy w rejonie zaginięcia Iwony Wieczorek nie odnaleziono osoby o niezidentyfikowanych personaliach lub zwłok NN. Według raportu NIK w ewidencji policyjnej nie było nawet zdjęcia Iwony. Mundurowi nie poinformowali też mediów o prowadzonych poszukiwaniach. Gdyby nie działania matki zaginionej, sprawa mogłaby nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Kolejnym ważnym zaniedbaniem, które mogło mieć wpływ na przebieg całego śledztwa, była kwestia monitoringu. Dopiero po 7 dniach policjanci zabezpieczyli nagrania, choć wcześniej ubiegł ich w tych działaniach znany detektyw. Co więcej, w raporcie Najwyższej Izby Kontroli przeczytać możemy, że kontrola przeprowadzona w Komendzie Miejskiej Policji w Sopocie wskazuje, że tej sprawie nadano kategorię drugą, podczas gdy z okoliczności wynikało jasno, że należało zastosować kategorię pierwszą, bowiem zaginiona nagle opuściła ostatnie miejsce swojego pobytu, w okolicznościach uzasadniających podejrzenie popełnienia przestępstwa albo zagrożenia jej życia. W konsekwencji nadania niewłaściwej kategorii poszukiwań nie podjęto niezwłocznie po przyjęciu zawiadomienia. Mimo iż komendant główny policji jednoznacznie określił zakres informacji, które w przypadku zaginięcia należy zarejestrować w Krajowym Systemie Informacyjnym Policji KSIP, kontrola NIK wykazała, że nie zawsze robiono to rzetelnie. Jak ustalili kontrolerzy, z powodu braku nadzoru oraz lekceważenia obowiązków służbowych przez policjantów, w krajowym systemie brakowało chociażby tak podstawowych danych jak numery PESEL osób zaginionych, informacji o stanie zdrowia czy okolicznościach zaginięcia. Nieprawidłowości występowały także w rejestrowaniu zwłok NN. W 11% wszystkich skontrolowanych spraw nie rejestrowano takich danych jak fotografie, przybliżone daty zgonu, rysopis, znaki szczególne. Podczas kontroli ustalono także przypadki, w których nie wprowadzono do systemu informacji o zakończeniu poszukiwań osoby zaginionej i w konsekwencji angażowano ludzi i sprzęt do zakończonych już spraw. Sytuacja taka miała miejsce na przykład w komisariacie policji w Chęcinach. Wysłano patrol, aby sprawdził, czy zaginionego nie ma w miejscu zamieszkania, podczas gdy on sam był już od dawna w ośrodku wychowawczym.
W Komendzie Głównej Policji utworzono bazę danych zawierającą informacje na temat działających na zasadzie stowarzyszeń pozapolicyjnych grup ratowniczo-poszukiwawczych z psami. Zdaniem NIK policja nie korzysta w pełni z pomocy tych grup. Nie ustalono bowiem jasnych zasad regulujących włączania ich do policyjnych akcji poszukiwawczych. Często grupy te zostają uruchomione dopiero po wielu godzinach od zdarzenia. Według danych Fundacji Itaka 30% rodzin osób zaginionych miało trudności ze zgłoszeniem zaginięcia na policję. Równocześnie, jak ustaliła NIK, nie zawsze po przyjęciu zgłoszenia funkcjonariusze przystępowali do działania. Kontrola wykazała 4 skrajne przypadki, w których zwlekano z rozpoczęciem poszukiwań. Na przykład w komisariacie policji w Chęcinach od czasu zarejestrowania osoby zaginionej przez 200 dni nie podjęto żadnych działań, a w Komendzie Miejskiej Policji w Sopocie w przypadku jednego zaginięcia nie zrobiono nic przez 256 dni. To na tyle, jeśli chodzi o raport Najwyższej Izby Kontroli. Idealnie odzwierciedla on stan polskiej policji. Codziennie napływają do mnie nowe informacje w odniesieniu do obu spraw. Gdyby dokopać się głębiej, można by postawić wnioski końcowe. Wolę jednak jeszcze się wstrzymać, dopóki dowody będą nie do podważenia. Dopóki nie ma ciała, to nie ma zbrodni. Do tej pory mamy tylko jedno, choć z błędnym wyrokiem. Kwestia drugiego pozostaje sporna, ponieważ ten przypadek ma dwie możliwe ścieżki. Teraz naszym zadaniem jest wyeliminowanie tej nieprawidłowej, a wtedy pozostanie tylko jedna hipoteza. Ten odcinek jest czymś pomiędzy, pewnego rodzaju przerywnikiem przed kontynuacją dalszego studium przypadku. Brak nowych odcinków nie oznaczał porzucenia serii. To był czas nowej analizy wszystkich zebranych informacji. Tak naprawdę ta sprawa wymagała nowego startu. Przejdźmy teraz do spraw, które w ostatnim czasie wywołały wśród Was poruszenie. Głosem medium. Tych wiadomości i komentarzy było wiele. Zbyt wiele, aby po prostu je przemilczeć. W ostatnim czasie sieć obiegła informacja o wstrząsającym odkryciu. Iwona Wieczorek wskazała osoby stojące za jej zaginięciem. W pierwszej chwili sprawdziłem, czy aby przypadkiem jeszcze nie śpię. Czytając dalej, nie potrzebowałem już kawy. Wystarczyło mi to, co jawi się tekstem pisanym. Grupa osób, uznawanych za wybitnych specjalistów w świecie śledczym, obwieściła, że nawiązała kontakt z duchem Iwony za pośrednictwem medium. Do tej pory myślałem, że w sprawach kryminalnych liczą się twarde dowody, a nie zjawiska paranormalne. Takie zeznania ducha nie mają żadnej wartości dowodowej. Mogą co najwyżej podważyć wiarygodność osoby, która bazuje na takich środkach przekazu.
Wizji odnośnie zaginięcia Iwony Wieczorek do tej pory była niezliczona ilość. Wszystkie w podobnym tonie. Każdy wizjoner widział wodę. No, nic dziwnego, skoro do zaginięcia doszło nad morzem. Każdy wyliczył też kilka osób zaangażowanych w sprawę. Powtarzam się, nic dziwnego, skoro od początku opinia publiczna kierowana jest na znajomych zaginionej nastolatki. Tutaj nie trzeba być kimś wybitnym, aby skleić historię na podstawie informacji ogólnodostępnych. Aby nie było nieścisłości. Teraz nie mówię o ustaleniach pewnego dziennikarza śledczego. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę hasło seans hipnotyczny z Iwoną Wieczorek. Wtedy wyskoczy wam kilka publikacji na granicach groteski. Przekazy zaświatów występują nie od dziś. Zwykle są to opisy pasujące do wszystkiego. Tylko wtedy w naszych mózgach dochodzi do procesu, gdzie łączymy elementy. Nastaje psychoza. Jesteśmy niemal pewni, że znamy już prawdę. Niestety, świat kryminalny tak prosty nie jest. Dlaczego dopiero po 10 latach duch zaginionej kobiety miałby przemówić? Zresztą, pewnie słyszycie, jak abstrakcyjnie to brzmi. Oczywiście szanuję poglądy osób wierzących w tego typu informacje. Jednak na tym kanale skupiać się będziemy na tradycyjnych metodach śledczych. Jeśli ustalenia z jakiejkolwiek wizji okażą się prawdą, będę pierwszym, który odbędzie marsz pokutny. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się.